Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin. Dziewiąte zadanie z matury próbnej z CKE z kwietnia 2020 roku z poziomu podstawowego i zadanie dziewiąte mam następujące. Linę o długości 100 metrów rozcięto na trzy części, z których długości pozostają w stosunkach 3, 4, 5. Stąd wynika, że najdłuższa z tych części ma długość ileś tam. Ok. No to mamy sobie linę, której długość jest oczywiście 100 metrów. No i teraz podzielili to w stosunku 3, 4, 5. O co chodzi? Że tu gdzieś jest 3, tu gdzieś jest troszkę dłuższe, czyli 4, a to jest najdłuższe, czyli 5. Tylko musicie pamiętać, żeby jak coś macie podane właśnie w takich stosunkach 3 do 4 do 5, tam cokolwiek, to tu pasowałoby x dopisać. Dlaczego? No bo to może być na przykład 30 metrów, 40 metrów i 50 metrów. To też jest w stosunku 3, 4, 5. Oczywiście tak nie będzie, bo tu jest 100, a nie 120, jakbyśmy to dodali. No ale tak jest. Tu może być nie 3, 4, 5, a może być na przykład 6, 8 i 10, czyli pomnożone przez 2, tak? Albo jakiekolwiek inne wartości, nawet z ułamkowymi częściami, tak? No ale tu już nam się w takim razie tworzy ładne równanie, że 3x plus 4x plus 5x to jest cała lina, czyli stuwa. 3 plus 4 plus 5 to jest 3 plus 4 plus 5 to jest oczywiście 12. To jest stóweczka i sobie oczywiście pasowałoby podzielić przez to 12. A więc x równa się 100 przez 12 to jest 100 dwunastych. Ile to jest? No może to skrócić przez 4. A więc x równa się 25 i 12 przez 4 to jest 3. I na razie tak to zostawimy. Ale powiecie, ale Marcin, nie ma takiej odpowiedzi. Ale oni pytają o coś innego. Wynika stąd, że najdłuższa z tych części, najdłuższą z tych części to jest 5x. Czyli pasowałoby to machnąć jeszcze razy 5, żeby wyliczyć, ile to jest 5x. 25 razy 5 to jest 125, a na dole, no oczywiście to zostawiamy, bo 5 to jest inaczej 5 pierwszych, licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem. No i całości trzeba wyciągnąć. To będzie 120, nawet kalkulator Wam pokaże, że to jest 41,66666, a wyjdzie 41,2 trzecie, a więc mamy odpowiedź A. Ok? No. To odpada z automatu, bo ta piątka nie jest dłuższa, nie jest jakby, jest najdłuższym oczywiście odcinkiem, ale no nie jest dłuższa niż te dwie. Jest na pewno nie jest więcej niż 50 metrów. Tu odpada, no bo to jest aż za krótkie, żeby było. Nawet jakbyśmy na trzy równe odcinki podzielili, to dopiero mamy 77 metrów. Tu jakbyśmy to podali takie same, to wychodzi właśnie stuwa. Więc na pewno też nie, bo to nie są równe odcinki. No i tyle.
Nie wiem, chyba proste. Dajcie znać w komentarzach. Na razie.